Syn Krzysztofa Ibisza najwyraźniej odziedziczył po tacie zamiłowanie do sceny.
Gdy razem wyszli na scenę w czasie transmitowanego na antenie Polsatu występu kabaretu Paranienormalni, młody Vincent pokazał wrodzony talent.
Dumna jestem jak paw, a nawet jak pawian i jak typowa matka, skomentowała występ czternastoletniego syna Anna Nowak-Ibisz.
Anna Nowak-Ibisz podzieliła się na Instagramie bardzo ważną dla niej informacją.
W środę jej czternastoletni syn Vincent wystąpił na scenie wraz ze swoim tatą, Krzysztofem Ibiszem.
Powiem wam tak, dumna jestem jak paw, a nawet jak pawian i jak typowa matka.
Jeden telefon ściągnął nas natychmiast z Juraty. Tak zadowolonego młodego wracającego z wakacji dawno nie widziałam. Panowie wystąpili razem na scenie i zdradzę wam tylko, że to syn miał mniejszą tremę.
Genów sceny nie wydłubiesz. Dostajesz je do kołyski i ziarno zostaje zasiane, pisze dumna mama.
Starszy i młodszy Ibisz wystąpili razem na scenie na zaproszenie kabaretu Paranienormalni.
Patrzyłam na nich razem z ogromnym ciepłem w sercu, przynosiłam wodę, kawkę, tekst, podrzucałam nawet prowadzącemu, nie synowi i było strasznie fajnie. Nawias otwierający.
Panowie, oglądam was dzisiaj bezapelacyjnie, zachwyca się pani Anna.
Pierwszą część jubileuszowego programu można było zobaczyć w środę na antenie telewizji Polsat.
Druga zostanie wyemitowana za tydzień. Gospodyni programu pani Gadżet i Krzysztof Ibisz poznali się, gdy mieli po szesnaście lat.
Po wielu latach zostali parą. Pobrali się w dwa tysiące piątym roku, a niedługo później na świat przyszedł ich syn, Vincent.
Niestety związek słynnej pary nie przetrwał próby czasu. Ibiszowie rozwiedli się jedenaście lat temu, ale nadal utrzymują przyjacielskie relacje i razem troszczą się o dobro syna.
Często spędzają też czas w rodzinnym gronie. Jak widać, można się rozstać z klasą i w przyjaźni.